Cześć! Witam Was w zdaniu Szymona G, w którym mówię to, co chcę. Dzisiaj będzie dziewiąty tom Detective Comics 2 Oblicza Two Face'a, tak więc zapraszam serdecznie. Scenarzystą nowego tomu jest James Robinson, człowiek, którego znałem już wcześniej z jego prac nad Ziemią 2 w ramach serii New 52. Serię, którą bardzo miło wspominam i całkiem mi się podobała, muszę przyznać. Więc z radością powitałem ideę jego zabrania się za historię z Batmanem. Mamy tu do czynienia z w sumie prostą intrygą, jeżeli się nad nią <laughs> tak naprawdę zastanowić, ale bardzo specyficznie opowiedzianą. Mam bowiem historię, w której Batman na początek przychodzi, żeby zbadać jakieś takie proste morderstwo. On oczywiście okazuje się bardzo powiązany w duży, ogromny spisek. Odkrywa, że Two-Face ma z tym związek, walczy z dwójką Fireflyów, potem jeszcze się okazuje, że jakiś związek ma z tym organizacja Cobra i tak dalej, i tak dalej. W sensie z małego śledztwa zrobi się duże śledztwo. Głównym przeciwnikiem tutaj, a w sumie jedną z głównych postaci, bo ciężko użyć tu słowa przeciwnik, jest Two Face, który z jednej strony pomaga Batmanowi, a z drugiej strony wciąż pozostaje jakby antagonistą. Znowuż bawimy się tutaj z tą ideą, że Harvey Dent jest gdzieś jakby w osobowości dwóch twarzy. I to jest moim zdaniem ciekawy motyw, który chciał chyba eksplorować Scott Snyder w swoim All Star Batman, ale no nie bardzo mi się to moim zdaniem udało. Pierwszy tom mnie się prywatnie nie podobał, będąc mocno przerysowanym. Tutaj jest trochę podobny problem, bo znowu całe Gotham wybucha. Na początek liczyłem, że to będzie taka historia właśnie drobniejsza, ale nie. Całe Gotham musi wybuchnąć. Jak zawsze. <laughs> Przykro mi. Ale przynajmniej Two Face jest moim zdaniem o wiele ciekawiej rozpisany i intryga jest jakby bardziej logiczna niż Two Face zna sekrety wszystkich ludzi na całym świecie i je ujawni. Przepraszam, nie będę opluwał, bo <laughs> Batman to jest na osobne wideo. Ale Robinson pisze to w miarę dobrze. Ta intryga, dopóki się ją czyta, trzyma się kupy. Potem można się zastanawiać i wytykać nielogiczności, bo to jest trochę taka kryminalna historia, gdzie właśnie śledztwo jest takie nie do końca dobrze zrobione, moim zdaniem, ale jak się czyta w ramach historii, to nie ma większego problemu. Ciekawy jest motyw dualizmu, bo tutaj cały czas każde, znaczy rozumiem, o co chodziło, bo każdy element zagadki ma drugie dno. Cały czas, cały czas, cały czas. Im dalej w zagadkę, tym więcej tylko tych drugich den widzimy, a niekoniecznie po prostu dochodzimy do konkluzji. Sama końcówka jest takim troszeczkę zawieszeniem i gdzie jeszcze w sumie można było oczekiwać spokojnie jeszcze jednego dna tego wszystkiego. Two Face jest dwoisty w tym samym sensie osobowości, ale też planów, które robi. Że zawsze jest jakiś drugi, zawsze jest ta alternatywa, zawsze jest ten plan B, zawsze jest ta druga odnoga. On robi jedno, a jednak robi coś innego.
Ciekawe. Ciekawe i z tą koncepcją rozumiem, dlaczego śledztwo się rozbuchało i dlaczego komiks wygląda jak wygląda. I nie uważam tego za scenariusz, uważam to po prostu za specyficznie rozpisanie historii. Co mi się na przykład nie podobało, bo też są takie elementy, uważam, że komiks jest mocno samoświadomy i taki trochę ironiczny, w sensie widać, że trochę musieli sobie spuścić jakby wentylem powietrza z Batmana. On jest tutaj taki trochę właśnie największym detektywem świata się ogłasza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jego rozmowy z Alfredem są takie bardzo sarkastyczne i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to poważny Bruce Wayne. Na pewno nie. I na jeden tom jestem w stanie przyjąć taki nastrój, ale to jest pierwszy raz, kiedy Batman w Detective Comics wspomina cokolwiek o Catwoman i moim zdaniem można to wyjaśnić na zasadzie, że o, Batman czuje się tak i tak. Ale prawda jest taka, że Batman nie jest prawdziwą postacią, to scenarzysta go tak pisze, a on nie ma prawdziwych uczuć. Scenarzysta mu każe robić i on robi. I nie jestem fanem takiego rozwiązania. Uważam, że jakby autoświadomość i takie ironiczne bardziej rzeczy to są domeny parodii, a nie głównej serii. Jak seria sama się zmienia w autoparodię, w której bohaterowie deklarują się największymi detektywami świata i ciągle są pewni siebie i tacy ahaha, przechytrzyłem się już dawno temu, to trochę tak to dla mnie nie działa do końca. Ale poza tym jakby podoba mi się dynamika postaci, podoba mi się dynamika Gordon, Batman, Two Face. Uważam, że jest ciekawa i rzeczywiście wprowadza znowu to wszystko do tego klasycznego trio, bo na przykład w historii Snydera nie było tego elementu, co mnie osobiście się trochę nie podobało. Miałem już o tym nie <laughs> wspominać, ale hej. I dialogi. Niektóre były fajne, a niektóre były takie sobie, uważam. Gordon jest taki bardzo luźny w tym albumie. Wspomina Scanners Cronenberga i to jest takie... Nakręcili Scanners w świecie Batmana? Naprawdę? I to jest uważane za jakieś takie osiągnięcie. No ale w każdym razie, pomijając takie rzeczy jakby w tym komiksie, to uważam, że sama historia nawet jest w stanie się utrzymać w ryzach.
Rysunki mnie niestety zawiodły. Zwalcie to na rozpieszczenie poprzednimi tomami, ale tutaj widzę dość mocne chodzenie na skróty. Stefan Segovia mimo świetnego rozplanowania scen walki ma zauważalnie dziwne braki tła w niektórych kadrach, plus stosowane tutaj cieniowanie jest bardzo dziwne. Nie rozumiem sensu cieniowania w ten sposób. Mimo całkiem sympatycznego stylu na niektórych kadrach klata Batmana wygląda dla mnie dziwnie i nienaturalnie. Jakby od jego rozbudowanej klaty do brzucha prowadziła prosta linia. Więc niestety, ale nie mogę się zachwycić kunsztem tego artysty, zwłaszcza że na zbliżeniach twarzy Two-Face'a pokazuje szczegóły, które pomija zwykle na ogólnych planach. Mimo że plany bliskie wyglądają świetnie, no to te dalekie psują efekt. Wiem, że na szerokich planach często traci się detale, jednak po co implementować szczegóły, skoro potem nie warto trzymać konsekwencji między nimi.
Drugi z panów za to, Carmine Di Giandomenico, to inna para kaloszy. Zmienił design Batmana i Two-Face'a, przez co ma to dość dziwny, nieprzyjemny efekt Doliny Niesamowitości dla mnie. Zmienił na tyle dużo detali, że nie da się nie zauważyć zmiany i na tyle mało, że zmiana jest dziwna. Szczegóły Sokowi na twarzy Two-Face'a znikają, Batman wygląda o wiele bardziej jak ten z Batman vs Superman, a samo jego zbudowanie przypomina mi bardziej realne szkice McGuinnessa. Mocno kwadratowy jest ten Batman, jak i reszta postaci. Wszyscy są mocno grubo ciosani, co gryzie się ze smukłością poprzednika. Nie jest to błąd, ale nie przepadam za tego typu stylem. Sceny walki również wydają mi się zrealizowane trochę słabiej niż w przypadku Segovii. Dużym splash page'om brakuje tego czegoś, co czyni je ekscytującymi i przykro mi to mówić, bo czuję w tym rysowniku duży potencjał, ale jego poprzednik o wiele bardziej przypadł mi do gustu, mimo tego wszystkiego, co powiedziałem wcześniej. Obu panów pochwalę jednak za kadrowanie, które pomimo problemów ilustracji świetnie daje sobie radę i ukazuje dualizm postaci, uwikłanie w skomplikowaną intrygę, doskonałe użycie języka komiksu. Jednocześnie świetnie pasuje do akcji, jak i dialogów prowadzonych przez bohaterów. Kolory dobierał Ivan Palskenkia z drobną pomocą Alena Passalacqua. Bywają lepsze i gorsze momenty. Kolory o wiele bardziej kupowały mnie w pierwszej części historii. Były bardziej żywe. Druga część to wszystko trochę rozmywa i umracznia, chcąc lepiej dopasować się do drugiego rysownika. Nie poprawiło to jednak raczej odbioru dla mnie. Tuż nakładali sami rysownicy.
Wydanie to jest typowe DC Rebirth. Skrzydełka, galeria okładek, które no są całkiem ciekawe, ale no jak zwykle nie ma się nad czym rozwodzić, także tyle. Podsumowując, mamy do czynienia niestety, niestety ze średnim tomem. Scenariuszowo są potknięcia, których niestety no, nie bardzo jestem w stanie wybaczyć. Mimo fajnych pomysłów, jak na przykład dwójka Fireflyów, relacje wszystkich postaci, tych jakby głównych i jakby samego zamysłu, który jest naprawdę ciekawy, to jednak to jest samoświadoma ironia trochę, ten taki luźny Batman mimo wspomnienia, co się stało w serii Toma Kinga i to całe takie pewniactwo i tak dalej. Mnie to się nie podoba i ja nie uważam, że to jest dobra eksploracja postaci Batmana dalej. Two-Face powtarza się jakby cały czas to samo w tym komiksie, tu nie ma jakby jakiegoś nowego, ciekawszego podejścia. Rysunkowo, no jak już mówiłem, no mnie tom zawiódł. Przepaść między dwoma rysownikami jest duża i to mi się bardzo nie podobało. Poza tym same rysunki też nie są jakby najlepsze. Niektóre są ciekawe, większość niestety jest taka trochę nienatchniona. I przykro mi, bo na zewnątrz naprawdę mi się podobało i jakby było jednym z moich ulubionych tomów jak na razie w Rebirth, bo było naprawdę fajne, zawierało fajną tą historię, która była pierwsza i jeszcze dodatkowa super historia. A tutaj mamy do czynienia z takim średniaczkiem, po prostu z dużym złoczyńcą, który ma jakby sprzedać ten komiks. No niestety nie udało się. Zrobili to lepiej moim zdaniem niż Scott Snyder, ale to dalej nie czyni Dwa oblicza Two-Face'a dobrym komiksem.
Przykro mi. Czyni to co najwyżej średnio. Polecam dla wszystkich fanów Batmana, którzy mają sobie po prostu ochotę poczytać coś luźniejszego. I taki luźny przerywnik jak mainstreamowego Batmana to się świetnie sprawdza. Ale już jako jakaś krytyka, czy właśnie metaanaliza Batmana, to musimy niestety znowu sięgnąć po Białego Rycerza. Co do fanów Two Face'a na pewno będą zadowoleni. Harvey jest tu dużo, jest fajny, ciekawy, ma dużo fajnych scen i jakby jest główną siłą napędową tego albumu i on się udał świetnie. No szkoda, że jakby otaczająca go historia nie była tak dobra jak jego przedstawienie. To było zdanie Szymona G. Jakie jest wasze? Dajcie mi znać w komentarzach, powiedzcie, podobał wam się dziewiąty tom Detective Comics, kupujecie Detective Comics, czy może ograniczacie się tylko i wyłącznie do Batmana Toma Kinga, może w ogóle zarzuciliście już komiksy, bo ten craze się skończył, a ja tkwię w jakiejś pętli czasowej, w której ludzie <laughs> jeszcze chcą czytać Superbohaterów. Dajcie mi znać w komentarzach. Na razie.